Siemanko widzowie, w kolejnym filmie u mnie na kanale. Dzisiaj, jak widzicie, sprzęt już naszykowany został, wodę nalać, tenit odsunąłem. Wózek naprawiony, wszystko naszykowane. I dzisiaj jest sobota, 20 stycznia, godzina 9:11. Leję wodę, palę machinę, wyjeżdżam, szczepiam się z wózkiem, biorę, ładuję wszystko, jadę do lasu. Za jakąś godzinkę mama mi Najsa do lasu podrzuci. Tam nie będę na niego czekał za długo, bo tak to bym musiał czekać ponad godzinę. A tak to ja przez tą godzinę już zdążę coś zrobić. No, to leję i jeszcze coś wam pokażę. No widzowie, mamy wszystko naszykowane. Lina, siekiera, lidę, jato, olej, benzyna. Na razie zestaw cofam pod stodołę, bo jednak Nice zadzwonił i powiedział, że on już jest naszykowany, że możemy wyjeżdżać, to nie będę jechał sam, tylko od razu z mamą pojadę po Nice'a i lecimy. Zamknąć mordy, gałgany. Dobra, i lecimy.
No, jesteśmy ogólnie już w lesie, elegancko. Zestaw się stoi, jakiś siedzi, no. Jakiś pan, nie wiadomo jaki. Nie na zimnym, kurwa! Baranie ty, patałachu, pederastu ty! Ach, to, nauczone, tylko katować, katować! Nie, akurat od katowania to jestem ja tu, bo Alixon nie nagrywał, ale było ładnie latane bokiem, troszkę. No, znam jaki na pamięć, nie? A tu najechał, tu. No, ogólnie to tak, ja jestem od katowania tutaj wszystkich sprzętów, nieważne czy to mój, czy nie mój. <laughs> Ale no, taki żarcik kosmonaucik. Ja nie wiem, co on to robi. No zobaczymy, najedzie czy nie najedzie, najedzie czy nie najedzie. Ach, to piera te opony, kurwa. Jakby było go stać. Ach, to. Wszędzie śnieg, jak widać. O, dziki coś poryły. Chyba. Dziki czy nie dziki? Chociaż ślady jakieś są. A, dziki. O, są ślady. Chociaż może i sarny? Chociaż nie, dziki prędzej. To... Sarny to raczej chyba nie grzebią w twardym. W twardej ziemi. A tu jak elegancko widać, to tu jest śladów, ślad przy śladzie. No. I tak to jest.
No widzowie, jedna piła już się napracowała. Wszystko, łańcuch jest, wszystko działa. O, lidera odstawię. Patrzcie, co wam pokażę. Moment, jakoś wam, o.
Widzicie? Że tam <clears throat> to, co odpala, to się nie rusza w ogóle. No tam leciutko, ale nie ma szans na odpalenie. Trzeba w domu to rozkręcić. Przed następnym wyjazdem chyba. O ile uda nam się drugi raz pojechać. Dobra. Na razie. Na razie działam tą. Tu już mamy sporo pocięte. I trochę jeszcze to, a potem lecimy tam dalej. Także ogień. Puste w środku!
Tak jak i on. Ej! Ej! Czekaj chwilę, masz.
Nagrywane jest?
Tak.
Co?
Czekaj, nagrywaj, nagrywaj. Leć teraz na chwilę.
No, puste w środku.
Daj.
Prawie dobre. Masz. Ja to już wszystko pocięte, tylko znieść. Utnij w tym miejscu, co ja ciąłem, a potem to się też weźmie.
Jest.
Wiem, widzowie, łańcuch już tępy, ale po takiej ilości cięcia ma prawo. Tu wiszą jeszcze dwa, jeden do Jato, drugi, jeden do Jato, drugi do lidera.
Ej! Ja nim nie dotknę.
Co?
Nie dotknę nim, patrz.
Co nie ma?
Nie dotknę nim, szkoda łańcucha.
Co jest?
Co jest?
Szkoda łańcucha.
Ale co, kurde, szkoda łańcucha?
No bo nie tnie już.
No tępy jest.
Jak ty?
No.
No.
Aha, nie tnie ci, bo jest luźno. Trzymaj. Zaraz trzeba to dociąć. Się wpakuje też ten kawałek, to się weźmie go rozpracuje w domu. I coś tam będzie, patrz.
No. Weź sobie na obiad będziesz miał.
Podgrzybki chyba.
Tak, ty jesteś podgrzybek.
Jak to bokiem leżało, to co ty myślisz, że na drzewie nie wyrośnie?
Nie wyrośnie. Co ty, podgrzybek?
Znaczy nie, nie podgrzybek, tylko... Nie, to podgrzybek, dobrze chyba powiedziałem.
Tak. Chyba, nie.
Rosną na drzewach.
Podgrzybki.
Tak! Dam ci obie ręce uwalić. Zbierałem ze starym grzyby, to wiem.
To nie te, to nie podgrzybki, tylko ja wiem.
Podgrzybki! Nie, prawdziwków nie ma u nas w lasach.
Nie! Też, co ty, prosi? Nie.
Nie, tam u mnie za stodołą nie ma prawdziwków.
Ja wiem, o czym ty mówisz.
O czym? Łupinki? Łupinki się zbiera kiedy indziej. Ja wiem, co mówię, kurde.
A, dobra. Grzybiesz.
No grzybiarz, grzybiarz, kurde.
No przecież, że nie ma szynkarz akrobata.
Moja synka szakrobata też, wczoraj widzowie widzieli. Jak Adakowi w rękę zajechałem młotem. Tym stalowym młotkiem mu w rękę przypierniczyłem, o tu. <laughs> Pierdzielona lokomotywa. Także ten tego i całe ten.
Od tamtej może, e! Jednak to ja jestem tępy. Ale ja to już wiedziałem.
No.
Nie, ty, ja to rozmawiam do kamery. Bo nie mam przyjaciół. <laughs> Dobra, jak Alixon odda piłę, to trzeba wszystko, to też to leży. Bo czemu by nie?
Nie stój na wprost łańcucha!
Nie stoję.
Wcale, kurwa.
Oj, to tylko noga. Przekręcić ci?
Kurwa ty!
Ej, obkręcę ci może, czekaj!
Co? Nie!
Co on to tworzy, to ja nie wiem, sam. Ach, on lubi się męczyć. Przetniesz to dzisiaj?
Ciebie mogę przeciąć. No pierdzielony.
Nie.
Roztrzymaj tak.
Czekaj, czekaj chwilę. Bo mi ześliznęło się. No.
A kurwa!
Nudy mam, nudy.
O!
Daj mi chwilę.
Po co?
Bo ja idę ciąć. Puść mnie.
Masz. Dobra widzowie, ciachnięte, ciachnięte. O, jeszcze autograf. Dał nie! No co ty odwalasz? A tam? Tam! Zaraz ci zajebie. Wypierdzielaj tamto ciąć. Daj piłę, będę ciął. Poleciał w pizdu zamiast tamto dociąć. No kurwa.
A ty sobie ściął. To czekaj, damy może trochę pozgarniamy.
No trzeba to znieść, bo tu sporo syfu.
A na samym końcu ten, się tam, to wszystko tu.
Sporo syfu. Na razie weźmiemy suche, a potem może coś żywego się ciachnie. O, tutaj sprzęt trochę. No, to wio. Patrzcie, widać, że mi się powodzi. Pracuś kurwa robi. A ja o! W ogóle to nie robię. O, sorry. Nie robię z tego powodu, że sprawdzałem, czy łańcuch osy. <laughs> Przez przypadek się drasnąłem i nie chcę, żeby nowe rękawiczki krwią zaszły. Dlatego czekam, aż to gówno przestanie lecieć. Wiem, że rana jak w dupie u barana, ale no wiecie. Nie chcę rękawiczek wybrudzić zbytnio krwią, bo krew się nie dopierze. Pracuj, pracuj, może ci się opłaci.
A, pracuj, pracuj, ja jeszcze takie stanowisko jak ja.
Ty nie pierdziel. Oto na dłuższe, o takie. No debil.
Kto cię kurde uczył ciąć? Po pierwsze, nie szukaj kretów, a po drugie, to nie dawaj tyle gazu. Gówno! Szuka kretów. Świeży łańcuch założyłem, ostry, a ten szuka kretów pierdzielony, no. Oto te małe jeszcze trzeba będzie przerzucić, żeby opony nie przedziurawiły i będzie git. No i do co? A, w ogóle pokażę wam, ile tu już jest. Całe to jest sprzątnięte, zostało tylko to do wzięcia. Tu. I polecim jeszcze tam coś weźmiem i patrzcie. Nawet sporo tego już jest. A, jeszcze to walniem, bo to jest, o, takie. I ogień, nie? Dobra, nie ma co, robimy. No widzowie, my tu mamy już o w miarę sporo. Tu jeszcze parę kawałków zostało, to co stało. Tak, grabinka ścięte. O, pocięte już na kawałki.
Aha.
O, ta grabinka, to tam jeszcze jest kawałek niej, pokazuję właśnie na ten kawałek.
No to chyba papier, papier.
To jest wierzchołek, tam leżał wierzchołek tej grabiny. Bo jak to duże leciało, to złamało to. Także no, a ja tu Najsowi już pomagam, czekaj.
Tak, tak, tak. Udaje, że pomaga, a tak to wchodzi i kameruje.
No jak głupi to nosi, to niech nosi.
Co?
Jak głupi to niech nosi. O, patrzcie. Już jest w miarę sporo. Kury. A ty kury. Już. No. My staramy się zrobić taką stetkę w miarę ładną i wio do domu. No, także bierzemy się dalej za robotę. No widzowie, i tak to stoi na razie tak. Mama powinna wjechać, bo pojechała.
Wiem! Ty! Mogę coś spróbować?
Nie, idzie jeść najpierw. Tu buksuje, koło buksuje, że nawet nie mogę zawrócić.
Jezu, geniusz nie. Ty, a co było w testach moich na prawo jazdy?
Nie wiem.
Żeby jak ruszyć ze śliskiego? Wrzucasz jak największy bieg. Znaczy nie, no mam to napisane jak poprawnie to powinno być.
Ale jak masz hamulce, a tu masz studnię naprzeciwko. A tu trzeba jeszcze cofnąć, bo nie mogę, nie złamię się. A nice. Mi po drodze machał, wrzuć czwórkę, wrzuć piątkę, proszę.
Nie, nie wrzuć piątkę, tylko żebyś dał gazu.
Ja na czwórce 1200, ja na czwórce 1200 obrotów. Przednie koła mam ustawione prosto, traktor cały idzie pod ukosem, a wózek jest prosto. To nice tego w ogóle nie czuł. Ja na czwórce nie mogłem opanować ciągnika, bo latał lewo, prawo, dupa tak latała, że... A nie wiem, słyszałeś pewnie jak te mniej więcej gazu daje.
Dobra, idziemy jeść. No widzowie, traktor stoi tu, wózek został tu. Patrzcie, co tu się zadziało. Trochę wykopalisk.
Ej, dobra, daj ten.
Ślisko jak nie wiem.
Ej.
Zabierz deski, pierwsza rzecz.
Czekaj, ja już wiem, jak go trzeba wkręcić.
Czekaj. Zabierz... O ja.
A ty leć po tą, po linę.
Po dupę.
Leć po linę!
Po dupę.
Oj, po dupę, no to kurwa my. Pan idiota.
A jak ta deska była? Przyłóż na tą.
Kurwa.
Oto trochę naciągiem, aby pod przód podczepić, bo do przodu traktor ma większy uciąg. I się wepchnie pod stodołę.
Kurwa, ale się siłować jak tak to stoi. Patrz.
Niedużo jest.
O nie.
Pod przód podczepione, wepchnięte i już. A Nice chciał linę jakoś przyczepiać, żeby wózek trochę naciągnąć, żeby dało się pod przód podczepić. Wymyślał coś. Kombinator.
Nie kombinator, tylko głową.
Nie, w co?
Głową!
Tak, chyba główką w twoim wypadku.
Nie, no ja chciałem jak najmniej się opływać.
No.
A że ty masz tyle wiecznie siła potem.
Oj, ale to wystarczyło troszkę pobujać i tyle.
No, próbuję, to właśnie.
No, a teraz my tutaj zasypujemy, tniemy, dziabiemy i tak dalej.
Weź z piłę wyciągnij se.
No już, tylko.
Nie wpuszczę na razie wody.
Z traktora pogięło cię, z traktora wodę dopiero, zleje dopiero jak już się go schowa do stodoły. Dobra, my na razie lecimy. Dobra widzowie, jednak dogrywam już zakończenie. Jeszcze zaraz live'a się odpali. O tutaj z pracy przy tym. Także w dzisiejszym filmie to by było na tyle. I widzimy się w następnych produkcjach u mnie na kanale. Siema!
No jak to się ma?